Następny gołąbek, którego przedstawiam na aukcji, jest to nakrapiana prawdopodobnie samiczka o numerze obrączki PL 0370, 24 rok, 6276. Gołąb jest super elegancko już wypierzony, typowo do parowania, o rewelacyjnym pochodzeniu. Co mogę powiedzieć o tym gołębiu? Między innymi ze strony ojca to jest wnuczka wybitnego gołębia 002, wybitnego rozpłodowca, dziadka między innymi i pradziadka olimpijczyków, dwóch olimpijczyków w Polsce. A matka znowu wywodzi się zaś, matka tego gołąbka to jest córka oryginalnego Bruina, setki, którego żeśmy zakupili na aukcji u Willy de Bruina, mały Zidane. Jest bardzo, to jest łączenie 002 razy de Bruin. No przepiękne, te gołębie pięknie latają. Praktycznie 002 to robią trasy krótkie, średnie i wybitnie z maratonu. Wnuczka 002 w 2024 roku jest w trójce w zespole gołębi, które nam zdobyły 18. miejsce w Polsce w kategorii maraton. To jest gołąb o pięknej budowie, także to jest dla nas zostawione do rozpłodu, ale no nie pomieścimy się wszystkimi gołębiami, dlatego super gołębie też trzeba dla hodowców wystawić. Serdecznie polecam.